Witam, witam was w nowej miniserii, gdzie będziemy omawiać bardzo cieka- ciekawe rzeczy w Minecrafcie, itemki i w ogóle. E, dzisiaj omówimy potkę, która może zabić nas na kreatywie, jak widzicie. Jak to działa? Więc po pierwsze to jest komenda na tą potkę. Jak widzicie, jest to po tym, jest to potka na Instant Health, czyli dodająca nam życie. Czemu nas zabija? Ponieważ y, Minecraft nie może obliczyć jakby ile mamy serc i dlatego zabija nas nawet na kreatywie, jak widzicie. Działa to tylko z mocą sto dwadzieścia pięć, czyli jakbyśmy zmienili na sto dwadzieścia sześć, bo na jakąkolwiek inną, no nie zadziała już. Tylko nas będzie po prostu leczyć na survivalu. Ale to jest ta potka. Ciekawszą rzeczą na temat tego jest, że nie dość po pierwsze, jak widzicie, jakbym się zabił normalnie, to jak widzicie, widać na czacie, że wypadłem ze świata, że zostałem zabity. Jeśli użyjemy tej potki, a, <laughs> jeśli użyjemy tej potki, nie dostajemy w ogóle żadnego, żadnej informacji, że zginęliśmy, jak widzicie. Tylko po prostu zginęliśmy. Dodatkową ciekawą rzeczą jest to, że jeśli byśmy sobie wzięli itemki do ekwipunku i zginęli normalnie, no wypadają z nas itemki. Widzicie? A jakby się zabijamy tą potką, to uwaga, coś tu się zabijemy. I uwaga, nie wypadają nas, z nas żadne itemy. Więc to też jest dosyć fajne do trollowania, na przykład możecie teraz, jak będziecie mieli na chwilę opa na przykład na serwerze jakimś, to bierzecie sobie tylko to na przykład i możecie zabić każdego admina, jaki istnieje. E, dalej. Ma to trzy i pół za-, bloki zasięgu, e, czyli jakbyśmy rzucili tutaj to, no, a, no my zginiemy, czyli robi taką jakby takie koło wokół tej potki, taką sferę, gdzie po prostu zabija każdą istotę w oku. Jak widzicie, tutaj nie zginie świnia. Jak rzucimy na środek tego bloku, to zginie, czyli no, trzy bloki zasięgu. A więc zabija to prawie każdego moba, czyli jak widzicie, zabija nam świnię, zabija nam golema, zabija nam Withera. A, Withera akurat nie zabija, to do tego przyjdę za chwilę. Zabije nam smoka, jak widzicie nawet. Ale jest jedna rzecz, której nie zabija. Właściwie to kilku. Mógłbyś się us-, uspokoić, już może tak wyciszę to trochę. Jest kilka rzeczy, których nie zabija. Nie zabije żadnego umarłego moba. Się, dopóki. Czyli jak widzicie, no zombiakom zadaje trochę damage'a. I dlaczego tak jest? Ponieważ, jak wiadomo, potki na y, Instant Health'a i Instant Damage'a działają inaczej na nieumarłe moby. Czyli potki Instant Health'a zabierają życie i potki tego, y, potki y, Instant Damage'a dodają im życie. Czyli widzicie, Ale jak zaspamimy nimi, zabierają. Nie wiem, czemuż tak się dzieje i... Czyli jak po prostu zaspamimy nimi, to za- zabiera. Czyli tak samo będzie w przypadku Withera. Po prostu zaczniemy w niego spali, spamić, to nagle zginie. Bez zabierania żadnego życia. Nie wiem, co się dzieje z tym. Widzicie, ma pełne życie cały czas. Po jednej potce i w ogóle. Aż w końcu po prostu ginie. Nawet nie wyświetla się na pasku jego życia, że spadło mu życie, po prostu ginie. A więc to tyle z tej, tej potki. Oczywiście możemy z niej zrobić też zwykłą potkę. Widzicie? I po wypiciu jej tak samo zginiemy. Albo możemy zrobić y, tą ze smoka potkę, czyli Lingering Potion, która, jak widzicie, możemy ją rzucić i stworzy taką chmurkę i ktokolwiek do niej wejdzie, od razu po prostu będzie ginął. Jak widzicie, więc to jest takie dosyć fajne na spawn trapy czy coś, coś takiego. Niestety nie działa to jako efekt, więc możecie to tylko użyć jako potkę. Widzicie, daję sobie Instant Health sto dwadzieścia pięć, daję wszystkim tym i no niestety nie działa. E, po, będziecie mieli komendę do tego w opisie. Mam nadzieję, że miło wam się oglądało. Powodzenia z trollowaniem adminów i do kolejnego odcinka.